Dzień dobry, witam Państwa bardzo serdecznie w kolejnej rozmowie cyklu Bliżej Caritas. Ja nazywam się Klaudia Krzykawska, a moim gościem dzisiaj jest Agnieszka Musiał, kierownik Diecezjalnego Domu Matki i Dziecka Caritas Diecezji Sosnowieckiej.
Dzień dobry, bardzo mi miło.
Agnieszko, opowiedz proszę o tym, kto może skorzystać i z jakiej pomocy w Diecezjalnym Domu Matki i Dziecka Caritas Diecezji Sosnowieckiej.
To może zacznę od początku, że nasz dom powstał w dwa tysiące piętnastym roku. Na chwilę obecną z pomocy skorzystało dwieście dziewiętnaście osób, sto dwadzieścia jeden dzieci i dziewięćdziesiąt osiem matek. Obecnie na ośrodku mamy dwadzieścia osiem osób. Jest to osiem matek i dwadzieścia dzieci. Z naszej pomocy mogą skorzystać osoby bezdomne, bezdomne samotne matki z dziećmi, bezdomne kobiety w ciąży, opiekunowie prawni, bezdomni, a także tatusiowie z dziećmi. Są to najczęściej osoby z powiatu będzińskiego lub z miasta Ruda Śląska, z którymi to mamy podpisane umowy. Jednakże nie zamykamy się na inne miasta i praktycznie każda osoba bezdomna, która uda się do Miejskiego Ośrodka Pomocy Społecznej, a ten zechce nawiązać z nami współpracę, a my dysponujemy wolnymi pokojami, wtedy możemy przyjąć taką osobę do ośrodka. Mamy dwanaście pokoi. Każdy pokój wyposażony jest w węzeł sanitarny. Panie, które do nas, bo najczęściej mamy panie, no umówmy się, które do nas przychodzą, są to osoby bezdomne, najczęściej bezrobotne, pozbawione jakichkolwiek środków do życia.
Mhm.
Otrzymują pokój, zostają wyposażone w środki chemiczne. Do dyspozycji ich są jadalnia, bawialnia, kuchnia, która posiada płyty indukcyjne, piekarniki. Panie mają zapewnione trzy posiłki dziennie, a w razie konieczności nawet i ubranie.
Czyli kompleksowa pomoc.
Kompleksowo są zaopiekowane przez nas, tak.
Powiedz proszę, z jakich zajęć mogą skorzystać podopieczne i podopieczni.
I podopieczni. Więc przede wszystkim dużą rolę odgrywa tutaj pracownik socjalny, który na dzień dobry przeprowadza z paniami wywiad, ustala indywidualny plan wsparcia dla, dla konkretnej osoby. Jest do ich dyspozycji trzy razy w tygodniu po dwanaście godzin, więc jest to dużo. Służy zawsze pomocą, panie zawsze otrzymują tam od nas pomoc. Oprócz tego współpracujemy z panią psycholog, która przychodzi do nas na zajęcia indywidualne bądź grupowe, a także w razie konieczności jakiegoś nagłego przypadku Po umówieniu terminu telefonicznego można podejść do ośrodka interwencji kryzysowej, gdzie pani psycholog jest na co dzień i tam mogą panie zasięgnąć porady psychologicznej. Także mamy radców prawnych, którzy służą wszelką pomocą w postaci napisania pism. Często te panie są na życiowym zakręcie.
Hmm.
Tutaj chodzi o pisma o alimenty, złożenie wniosków o rozwód. No i oczywiście wyspecjalizowana kadra, pedagog, opiekunka medyczna i pozostali opiekunowie, bo u nas dyżur pełniony jest dwadzieścia cztery godziny na dobę przez siedem dni w tygodniu.
dwudziestego maja odbędzie się koncert Pawła Domagały, na który już teraz wszystkich naszych słuchaczy serdecznie zapraszamy. Całkowity dochód z tego koncertu zostanie przekazany na Diecezjalny Dom Matki i Dziecka. W jaki sposób jeszcze nasi słuchacze, darczyńcy mogą wesprzeć Was?
Na pewno mile widziana jest każda pomoc, zarówno ta finansowa, jak i materialna. Na stronie Caritas są podane numery kont, na które można wpłacać ewentualną, ewentualne datki pieniężne, a także bardzo chętnie przyjmujemy wszelkiego rodzaju artykuły spożywcze z długim terminem ważności, bo to też jest ważne, żeby ten termin ważności był jak najdłuższy, a także środki chemiczne, czasem ubrania, czasem wózki, nosidełka.
Agnieszko, i ostatnie już pytanie. Powiedz proszę, co napędza Cię do działania zawodowego?
Na pewno rodzina, moi synowie, którzy dają mi ogromną radość i chęć do życia, są takim motorem napędowym do niepoddawania się i pokonywania wszelkich problemów dnia codziennego. Mój czworonogi przyjaciel, z którym chodzę codziennie na spacery, kontakt z nim, z przyrodą sprawia, że mam czas na przemyślenie, zresetowanie się i nabranie dystansu do pewnych rzeczy. No i nie ukrywam, że wiara zarówno w Boga, jak i w człowieka, bo uważam, że wszyscy ludzie z natury są dobrzy, tylko pewne sytuacje budzą w nich niewłaściwe zachowania.
Bardzo dziękuję za poświęcony czas i rozmowę.
Ja również bardzo dziękuję, było mi bardzo przyjemnie.
Bardzo dziękuję.
Dziękuję.